No to jest byk. Taki... Ej no. Ażem kurde zrobił. A. Chciałeś mnie złapać. Nie tym razem. Ja nie trafiłem. Kurwa, no to za pojebany przeciwnik. A, jeszcze masz magię grawitacyjną. Zajebiście. Chyba myślałem, że go wykończę tym. Dobra, udało się. Łatwo. Jezu. Kamień, ponury kamień kowalski sześć, siedem. Odłamek, odłamek. Wonek kulisty górnika ponurego kamienia. To jest on. Leczy się jeszcze. Może, może spróbowa-, spróbować go z-, no, konia pokonać. Jak ja mu mało robię ogólnie. Myślałem, że będę potężniejszy z tym mieczem. O, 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 nie zdążyłem. I też biję tą szkarłatną zgnilizną. O Jezu. Trafił mnie. Kurwa. Locie. O kurwa mać, o kurwa mać. Dobra. Teraz ja albo ty. Czyli ja. Ech.
Uj. Nie wiem, czy jest sens wybijania ich wszystkich pojedynczo. Kurwa, jak on napier... Okej. Chyba traf go. Ale nie tak. O chuj. Ja w to włażę. Ach. Ale zaznacz mi tamtego. Kurwa no. Mhm. Coraz gorzej. To z tego, że ja uniknę jednego, jak drugi na mnie kurde skacze. A teraz tylko, żeby mnie nie... nie zabił. O! Leży. Leży. Dobra, tu gdzieś chyba jeszcze bosik był. Idę do bossa. Tak jest. A nawet dwójka. Dzień dobry. Za jednym takim atakiem prawie pół życia im zabieram. Ale oni są szybsi. No jak ona nie zginęła? Ten strażnik. A, odsuwasz się jeszcze. Dobra, chodź. Zmieniłeś sobie broń? Dobra, zobaczmy co on... Kurwa nie, czekaj, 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 czekaj. Mogłem wydać sobie poziom. Tak.
Jedzą, dokładnie. Oho, drugi przyszedł. Dzień dobry. Dobra, lwi wynaturzeniec zginął. Teraz rycerz Tygla. O kurwa. Co on zrobił? Kolejny dead. Ty mylisz mi micturition z alkoholem i tym po zwycięstwie. <laughs> Tak. Dokładnie to jest to. Dobra, kurwa, albo ty, albo ja. O. Jednak ty. O. I czemu śmierci zmieniły się na zero? Dobra, teraz tak, on będzie w nas napierdalał. Ale, tak jak mówiłem, my zabijemy go w sposób taki, jaki e, deweloperzy sobie wymyślili. Dawajcie, przyjaciele. Nie daj się. A ty co, idziesz mnie uleczyć? Weź tam idź ich le- lecz. Oni się napierdzielają. Nie ja. Ja tu dowodzę tylko. Przyzwać. Nie, Blight zginął. Tylko nie Blight. Czy ja mogę kogoś przyzwać tutaj? O, kto, ktoś tam go bije. Dobrze. To jest to. Teraz ja. Kurwa, nie zdążyłem. Uff, to była ciężka walka.